Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie 14 marca we wtorek. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według Świętego Mateusza. Będzie to rozdział 18, a wersety od 21 do 35. Posłuchajmy tej Ewangelii. Wtedy podszedł Kefa i odezwał się do Jezusa. Rabbi, jak często może mój brat grzeszyć przeciwko mnie, a ja muszę mu przebaczyć? Czy aż 7 razy? Nie, nie 7 razy, odrzekł Jeszua, ale 77 razy. Z tej przyczyny Królestwo Niebieskie można porównać do króla, który postanowił rozliczyć się ze swymi dworzanami. Od razu przyprowadzili mu człowieka, który był mu winien wiele milionów. A ponieważ nie mógł zapłacić, jego pan rozkazał sprzedać go wraz z żoną, dziećmi i wszystkim, co posiada, aby spłacić ten dług. Sługa jednak upadł przed nim na twarz. Okaż mi cierpliwość, błagał, a zwrócę ci wszystko. I z litości dla niego pan wypuścił go i darował mu dług. Lecz kiedy sługa ów odchodził, natknął się na jednego ze swych współsług, który był mu winien niewielką sumę. Złapał go i zaczął dusić, krzycząc: Oddaj, coś mi winien. Jego współsługa upadł przed nim na twarz i błagał: Okaż mi cierpliwość, a oddam ci. Lecz on odmówił i wtrącił go do więzienia na tak długo, aż spłaci dług. Kiedy inni słudzy spostrzegli, co się stało, bardzo się zatroskali i poszli i opowiedzieli Panu wszystko, co się wydarzyło. Wtedy Pan wezwał sługę i rzekł: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług tylko dlatego, że mnie o to błagałeś. Czy nie powinieneś był ulitować się nad swym współsługą, tak jak ja ulitowałem się nad tobą? I wpadłszy w gniew, jego pan przekazał go w ręce strażników więziennych dla ukarania, aż spłaci wszystko, co był dłużny. Tak oto potraktuje was Ojciec Niebieski, jeśli z serca nie odpuścicie swojemu bratu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. No tak, moi drodzy, nie sposób, żeby brakło nam w Wielkim Poście tej Ewangelii, albo inaczej jeszcze tej lekcji, którą Pan Jezus nam daje, lekcji o przebaczeniu.
Pan Jezus w tej tonacji tutaj, w tym wydarzeniu mówi przede wszystkim pierwszą myśl, że nieustannie Bóg Ojciec, Syn Boży, a więc On i Duch Święty przebaczają nam nasze grzechy. Nieustannie. Papież Franciszek powiedział takie zdanie na początku swojego pontyfikatu. Wczoraj była akurat 10. rocznica, ale papież powiedział takie zdanie, że Bóg nigdy się nie męczy przebaczaniem. Nigdy się nie zmęczy tym, by nam przebaczać. I w drugiej części tego zdania papież powiedział, że to raczej my męczymy się i zniechęcamy, by prosić Boga o przebaczanie. I to jest oczywiście nasz błąd, bo Bóg nigdy się nie zmęczy, nawet gdyby już po raz tysięczny albo dziesięciotysięczny odpuszczał nam, nigdy się nie zmęczy, jeśli tylko z serca prosimy Go o przebaczenie i żałujemy za ten grzech. To jest pierwsza oczywiście część tej lekcji o tym, jak Piotr zapytał: Panie, ile razy mam przebaczać? No tyle razy masz przebaczać, ile razy Bóg ci przebaczył. Bo Bóg ci przebacza nieustannie. Mnie, tobie, Piotrowi, to zaparcie się Piotra, wszystko przebaczył, wszystko wykasował. I druga część tego to jest właśnie ta opowieść o tym, byśmy potrafili też przebaczać innym. Moi drodzy, nie jest to proste, aczkolwiek tym bardziej w tych czasach, w których ludzie tak bardzo zwróceni są trochę, czy może tak bardzo przewrażliwieni na swoim punkcie, przewrażliwieni na punkcie tego, co o nich inni mówią, co powiedzą, co napiszą, jaki komentarz gdzieś postawią, co o moich dzieciach powiedzą, o wnukach, jak ich nauczyciel potraktuje. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo jest tego takiego niestety niedobrego przewrażliwienia, jakiejś takiej pretensjonalności, że ktoś się po prostu źle spojrzy i już może zostać pobity na ulicy za to, że się źle spojrzał, albo znienawidzony na długie lata. Już nie mówię o tych starych jak świat grzechach, gdzie się pokłócili brat z bratem, czy brat ze siostrą, czy siostra z siostrą, o majątek, o kawałek ziemi, o pieniądze, bo tobie rodzice dali to, a tobie tamto, a mnie nie dali tego, a tamtego ci dali. No mnóstwo, mnóstwo tych różnych właśnie takich historii, w których potem człowiek nie może przebaczyć drugiemu człowiekowi, nawet temu najbliższemu. Bo oczywiście rzecz nie jest w tym, że my się nie będziemy spierać, że nie będziemy jakoś tam dochodzić do swoich racji. To jest naturalna sprawa w pewnym sensie. Ale rzecz bardziej jest w tym, i tu jest problem, że nie potrafimy potem na długie lata przebaczać, spojrzeć na kogoś przyjaźnie, z serdecznością, z miłością.
Bo w sercu zawsze, bo w sercu jest tam jakaś zadra, bo jest tam jakiś właśnie problem, jakiś żal i nie potrafimy tego przebaczyć. I to jest, Pan Jezus mówi, że jeśli tak będziecie postępować, jeśli z serca nie odpuścicie swojemu bratu, to tak samo potraktuje was Ojciec Niebieski. Więc ma to swoje konsekwencje, moi kochani. Dlatego bądźmy ludźmi pokoju i przebaczenia. Bądźmy ludźmi pokoju i przebaczenia. Z serca trzeba przebaczać. Nie tylko tak, że ja się uśmiechnę, zrobię dobrą minę do złej gry, ale z serca trzeba przebaczać, żeby Ojciec, kiedy staniemy przed Nim i zobaczymy ogrom win, ogrom zła też, ogrom tego długu, tego po prostu jak wielkimi bankrutami jesteśmy w oczach Bożych za to zło, które popełnialiśmy, a nie naprawialiśmy na przykład tego zła. Więc wtedy Ojciec może potraktować, Bóg potraktuje w wieczności nas tak samo. A wieczność to już nie jest wtedy takie sobie odmierzanie tej piędzi, tej ziemi, że sobie troszeczkę tutaj, a może jeszcze trochę i będzie dobrze. Wieczność to już będzie odliczanie do ostatniego grosza, jak mówi Pan Jezus też w tym innym momencie, że wtedy spłacisz wszystko do ostatniego grosza. Dlatego tu jest czas miłosierdzia, tu na tej ziemi. I miłosierdzia, które sami otrzymujemy. Bóg nas nie karze od razu piorunem za zło, nawet największe, jeśli ktoś popełni, ale daje mu szansę na to, żeby poprosił o przebaczenie i otrzymał to przebaczenie. Ale też i na tej ziemi jest czas miłosierdzia nas, miłosiernego serca. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni właśnie miłosierdzia dostąpią, tak mówi jedno z tych 8 błogosławieństw. No więc, kochani, przebaczajmy. Jak macie coś z kimś do porachowania, policzenia, odpuszczenia, to uczyńcie to, póki jest czas. No, nie trzeba czekać na koniec Wielkiego Postu. Najlepiej to uczynić jeszcze dzisiaj, poprosić Ducha Świętego, zebrać się w sobie, nabrać siły i iść za tym natchnieniem, by innym przebaczyć, może do kogoś wykręcić numer telefonu, porozmawiać na spokojnie i zakopać te wszystkie przepaści, które między wami gdzieś tam zostały wykopane. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Chciałoby się dzisiaj tak powiedzieć, idźcie i przebaczajcie wszystko, cokolwiek jest do przebaczenia. A Pan niech wam w tym błogosławi. Z Panem Bogiem i do jutra, jeśli Bóg da oczywiście.